Tu nie ma MWC. Tu też nie ma MWC. Tutaj też nie ma MWC. No i w sumie tu też nie ma MWC, ale tam, gdzie jest ten hotel, będzie konferencja Honora. Hola amigo, witam Was ze słonecznej Hiszpanii, gdzie Honor pokazuje swoje urządzenia na 2020 rok. Będą laptopy Magicbook, będą nowe smartfony, także z obsługą sieci 5G. Będzie także parę smart gadżetów do smart domu. Chcecie zobaczyć to wszystko? Zapraszam Was do oglądania. Konferencja była mało zaskakująca, dość powiedzieć, że najciekawszym jej elementem było ładowanie kłada za pomocą 5 laptopów Magicbook. A skoro jesteśmy przy Magicbookach, to może od nich zacznę. Pojawiły się laptopy z procesorami AMD, konkretnie Ryzen 5 3500U, które właśnie to będą laptopami od Honora. I trzeba przyznać, że wyglądają one dość ciekawie. Na pewno są lekkie, ważą poniżej 1,5 kg, mają niecałe 15 mm, występują w dwóch rozmiarach, 14 i 15 cali. Tak jak teraz możecie zobaczyć, ten ekran trochę sprężynuje. Nie wydaje mi się, żeby miał on najwyższe parametry jasności, a przynajmniej nie póki go nie podłączycie do ładowania. Jeżeli chodzi o specyfikację wewnątrz tego laptopa, 8 GB RAMu na dwóch kanałach, więc powinno to chodzić wszystko szybciej. Oprócz tego dostajemy Ryzena, o czym już wspominałem, Windows 10 oczywiście w środku, no i też parę aplikacji od Honora. Jeżeli chodzi o możliwości tego laptopa, to rozszerza je na przykład aplikacja Magic Link, dzięki której możecie połączyć bezpośrednio laptopa ze smartfonem, przenosić jego ekran, przenosić też elementy ze smartfona właśnie do laptopa, więc w jakiś sposób jest to łatwiejsze niż typowe zgrywanie za pomocą pendrive'a czy nawet chmury. Co do deklaracji producenta, usłyszeliśmy, że każda z wersji będzie pracowała co najmniej 10 godzin na jednym ładowaniu. Honor dodaje aplikację, która ma pomóc tej optymalizacji. No i jest tu też parę ciekawych rzeczy, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo. Poza oczywiście wbudowanym Windows Defenderem znajdziemy także czytnik linii papilarnych, który jest ukryty we przycisku włączania. No i znajdziemy także kamerkę, którą wyklikujemy. Jest między przyciskiem F5 a F6 bodajże. I cóż, fajnie to wygląda do momentu, w którym faktycznie nie zaczniecie rozmawiać i będzie widać wasz trzeci podbródek. Ale pomijając to wszystko, jeżeli chodzi o moje wrażenia z tym laptopem, klawiatura jest dość płytka. To znaczy ja niekoniecznie lubię taki płytki, krótki klik, ale wiem, że są fani takiego kliknięcia. Jeżeli chodzi o gładzik, niespecjalnie gładko się po nim przewijało. A jeżeli chodzi o samą matrycę, no to może jeszcze technicznie o sprężynowaniu. Ono trochę jest, ale możemy złożyć to wszystko na 180 stopni, więc można to jakoś wytłumaczyć. Natomiast sam ekran wydaje się być ok, matryca ma rozdzielczość Full HD, niezależnie od rozmiaru.
No i trzeba przyznać, że to wszystko wyglądało w porządku, choć nie wiem, czy jest to jakiś rewelacyjny ekran w stosunku do innych, bo tak naprawdę te proporcje ramek do ekranu 84 w 14-calowym, 87 w 15-calowej wersji laptopa też nie są rekordowe. I jasność, kolory prezentowały się dobrze, wydaje mi się, że nie rewelacyjnie. Patrząc też na cenę w granicach 600 euro, myślę, że jest to całkiem rozsądny stosunek jakość-cena. Przejdźmy do treści, która najbardziej mnie interesuje, czyli smartfonów. Smartfonów, które tak naprawdę znamy już od listopada ubiegłego roku, ale które w końcu dotrą do Europy z końcem marca. Mowa o Honorze 9X Pro, czyli wersji, która będzie miała 6 GB RAMu, 256 GB na pliki użytkownika i nowy procesor Kirin 810, jednostkę 7-nanometrową, jednostkę z układem sztucznej inteligencji, no i jednostkę, która w wynikach wydajności powinna przebijać Snapdragona 730. Oczywiście na stoisku wszystko to działało płynnie, nie było też specjalnie opcji, żeby tym się pobawić. Jednak w ogólnym rozrachunku myślę, że jeżeli urządzenie będzie wycenione tak, jak było to prezentowane, czyli w granicach 250 euro, to będzie to łakomy kąsek dla fanów szukających wydajności. Oczywiście idących na kompromisy, bowiem serwisów Google nie znajdziemy na tym telefonie, co da się oczywiście ogarnąć w 5 minut, ale jeżeli będziecie korzystać z tego telefonu, to będziecie mieli zainstalowany tylko sklep Huawei'a, no i wszystkie aplikacje, jakie będą podchodziły, to właśnie będą aplikacje z Chin i od producentów, którzy współpracują z chińskim sklepem Huawei App Gallery. Więc jeżeli o to chodzi, Honor 9X Pro w znacznej mierze przypomina Honora 9X. Konstrukcyjnie mamy ten sam rozmiar, ten sam ekran 6,59 cala Full HD. I to wszystko prezentuje się dość średnio półkowo na pierwszy rzut oka. Na pewno ciekawy wzór z tyłu wyróżnia, na pewno wyróżnia też czytnik linii papilarnych z boku, ale nie jest to jakoś super zaskakująca propozycja. Trzy aparaty z tyłu, 48 megapikseli, 8 megapikseli szerokokątny oraz 2 do rozpoznawania głębi. Pozwalają zrobić w porządku zdjęcie, ale też nie mówmy tutaj o jakimś zaskoczeniu, jest to poziom raczej średniopółkowy. Najciekawszym urządzeniem może być Honor View 30 Pro, którego ceny ani daty premiery niestety nie poznaliśmy, ale wiadomo o tym urządzeniu całkiem sporo w kwestii specyfikacji i wydaje się, że będzie to bardzo mocna propozycja w niskiej cenie, przede wszystkim wyróżniająca się procesorem Kirin 990 z opcjonalną obsługą sieci 5G. To będzie naprawdę mocna jednostka wykonana w 7-nanometrowym procesie litograficznym i z użyciem technologii podświetlenia ultrafioletowego. Wracając do samego telefonu, z tyłu znajdziemy aparaty, które wyglądają dokładnie tak, jak będą wyglądać aparaty w większości flagowców w tym roku, ale najciekawsze w tych aparatach są ich możliwości. Główna matryca ma 40 megapikseli, wartość przesłony 1.6, no i pozwala na robienie bardzo jasnych zdjęć. Tutaj pokazywano podczas prezentacji, że ISO będzie można podkręcać do poziomu nawet powyżej 400 tysięcy, choć oczywiście będzie to głównie systemowe. Mamy też matrycę szerokokątną, która ma 12 megapikseli, jest dedykowaną matrycą do nagrywania filmów 4K, które mają aspekt 16:9, a jednocześnie są szerokokątne. Oczywiście ten kąt wtedy jest mniejszy, konkretnie wynosi bodajże 109 stopni, Ale jeżeli to ma pozwolić na nagrywanie szerszych wideo w bardziej kinowym, bardziej przyjemnym formacie, to zdecydowanie warto się pokusić na spróbowanie nagrywania taką matrycą. Poza tym mamy też aparat, który pozwala na zoom, no a z przodu dwie kamery, jedna do selfie, druga do wykrywania tak naprawdę tego, co dzieje się w tle. Wszystkie po to, żeby te zdjęcia wychodziły bardzo ładne. W każdym praktycznie momencie aplikacji aparatu możemy włączać sobie opcję upiększania. A jeżeli chodzi o resztę urządzenia, no to mamy tutaj nakładkę Magic UI w wersji 3. Ona przypomina wizualnie MIUI, które możemy znaleźć w nowszych smartfonach Huawei'a. I jeżeli chodzi o płynność działania, no nie było żadnych problemów, nie ma tutaj żadnych zaskoczeń. Jeżeli chodzi o moc, no to też myślę, że to też powoduje, że nie można tutaj się spodziewać, że coś się przytnie. A ogólnie, jeżeli chodzi o ten smartfon, wygląda on sprawnie, wygląda on ładnie. I trzeba przyznać, że to wszystko prezentuje się ok do momentu, w którym nie okaże się, że nie będziemy mogli na przykład zainstalować map, choć oczywiście producent stara się także załatwiać zamienniki. Została nawiązana współpraca z TomTomem, więc niebawem możemy spodziewać się odpowiednika mobilnej aplikacji, która mogłaby być konkurencją dla map Google. Pośród tych wszystkich smart urządzeń tak naprawdę najbardziej przemówiły do mnie słuchawki, które są wycenione na 129 euro. Mowa tutaj o Honor Magic Earbuds, czyli tak naprawdę rozwiązanie, które przypomina FreeBuds od Huawei'a, ale wyglądają one schludnie, pozwalają na aktywną redukcję szumów, no i mają panele dotykowe z boku. A jeżeli chodzi o jakość muzyki, jest całkowicie w porządku. Jesteśmy w miejscu, w którym jest dość głośno, a mimo tego byłem w stanie usłyszeć tę muzykę, więc myślę, że można być zadowolonym ogólnie z tych słuchawek, przynajmniej jeżeli chodzi o pierwsze wrażenia. No i one zadebiutują w cenie 129 euro, więc wydaje się, że jest to całkiem sensowna alternatywa dla tych wszystkich bezprzewodowych rozwiązań, które z reguły kosztują no, nieco więcej, najczęściej powyżej 700 zł. Tak naprawdę masy urządzeń Honor nie prezentuje w Europie, to znaczy nie docierają one do nas do sprzedaży. Patrzę sobie chociażby właśnie na oczyszczacz powietrza Jingnuo, patrzę sobie chociażby na odkurzacz przypominający iRoombę, czy nawet telewizor, który ma notcha, to znaczy kamerka się wysuwa, jeżeli chcemy z kimś porozmawiać. I tak naprawdę widać, że firma ma sporo urządzeń, z którymi mogłaby zadebiutować na rynku, no ale na razie jednak skupia się na smartfonach. Smartfonach, które są sensownymi propozycjami, przynajmniej według mnie, o ile oczywiście uznajemy za sensowne propozycje, które nie mają usług Google, no bo jest to kompromis, z którym trzeba się liczyć, który jest trochę wynagradzany mocą obliczeniową i ogólnymi możliwościami w stosunku do ceny, no ale dla części ludzi to nie będzie wystarczający argument. A jakie jest wasze zdanie? Czy wy kupilibyście urządzenia Honora? A jeśli tak, to w jakich warunkach i które konkretnie? Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Piszcie to wszystko w komentarzach i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!